To mogę sprzedawać. W produkcji, w fabryce. Moje konto nazywa się Messi 10 ID 52279. Mogę sprzedawać to, korki Kanady plus 815 atak, korki Kanady, teraz getry Kanady plus 713 atak i te wszystkie tutaj. Mogę jeszcze wiele innych rzeczy, bo w fabryce co chwilę dziennie robię po 10 rzeczy. Zapraszam pisać do mnie, jeśli coś potrzebujecie. Leo Messi 10, do zobaczenia. ID 52279. Jeśli coś macie z Kanady, bluzkę, albo spodnie, albo opaskę, piszcie mi i jeśli ktoś byłby taki uprzejmy, niech mi da w fabryce za darmo.
Tylko za euro. Mój klub to KS Niepokonani Mistrze. Jak widać, jestem założycielem.